Z pamiętnika kucyka. Będąc starym kucykiem, często łapię się na tym, że nie potrafię powstrzymać swojego gadulstwa. No, taki typ. Cóż zrobić? Ale czasami życie pisze tak nieoczekiwany scenariusz, że wydaje się to niemożliwe. Opowiem Wam historię, która się mi kiedyś przydarzyła, całkiem niedawno. No i wniosek, który mogę wyciągnąć, to jest to: słuchaj się swojej żony, słuchaj się tej kobiety, z którą żyjesz, bo jej intuicja, jej doświadczenie mogą ci wręcz uratować tyłek. A było to tak. Pojechaliśmy z Anią na pewną imprezę i cóż, siedzieliśmy tam w jednym miejscu przez 3 dni, pilnowaliśmy trochę porządku, no taka, powiedziałbym, rola pomocnicza. Wszystko było fajnie, wszystko było miłe. Jakoś trzymałem język na wodzy i nie paplałem za dużo, gdyż już miałem nauczkę, że jak się za dużo opowiada o swoich planach, to różnie to bywa. Ale nieoczekiwanie już ostatniego dnia, praktycznie zakończenie imprezy, której tam byliśmy, podeszła do mnie taka bardzo miła dziewczyna, którą zresztą pozdrawiam, jeśli mnie słucha, to wie, kim ona jest. Zaczęliśmy rozmawiać, okazało się, że była wielce zainteresowana moimi planami, o których gdzieś tam już wspominałem. Wywiązała się rozmowa, akurat Ania siedziała obok i tak widziałem, że już tak pomału zaczyna mieć ochotę kopnąć mnie w nogę, bo ja jak się rozkręcę, no to płynę. Płynę i to fantazjuję, no taka natura, prawda? Szczery do bólu. Co prawda głupota nie boli, ale góra czuwa. W tym przypadku, jeśli noga mojej żony była za krótka, należało zadziałać w zupełnie inny sposób. I sposób, jaki góra zadziałała, był tak nieoczekiwany, że wprawił mnie w zdumienie. Myślę, że to było praktycznie niemożliwe. Akurat w momencie, kiedy ja się rozkręcam, dialog trwa, nawijam coraz bardziej, coraz bardziej. Tuż obok przy stoliku siedziała sobie pani, bardzo zresztą miła i grzeczna, i postanowiła poczęstować swoich sąsiadów, którzy tam niedaleko byli k niej, pyłkiem pszczelim. Parę kulek ja wziąłem, znajomy wziął, jeszcze ktoś wziął. I tak sobie nawijam, nawijam, przełykam ten pyłek pszczeli i tak coraz bardziej mi zaczyna coś przeszkadzać. Głos mi się pomału zaczyna zmieniać i po chwili zaczynam wręcz piszczeć, a po kilku minutach odebrało mi mowę.
W ten sposób zakończyłem swoją rozmowę, gdyż nie byłem w stanie nic więcej powiedzieć. No i uchroniłem się od nadmiernego gadulstwa. Byłem w lekkim szoku, bo powiedziałbym <clears throat> z głosu takiego, powiedziałbym, wykastrowanego człowieka doszło do tego, że już nic nie mogłem powiedzieć. Po krótkim czasie stwierdziłem, że dopadła mnie alergia. Jestem alergikiem pyłkowym i wszystko wskazuje na to, że akurat w tym pyłku, bo nie pierwszy raz próbowałem takich rzeczy, akurat on był zebrany w momencie, kiedy pyliły trawy, na które jestem uczulony. Pomimo jeszcze, że było przed sezonem, to jednak zawartość tych alergenów była na tyle wysoka, że moje gardło zareagowało w sposób, powiedziałbym, bardzo symptomatyczny, mianowicie obrzmiało i ja nie mogłem ani nic za bardzo przełknąć, ani tym bardziej mówić. Tak jak reasumując, jeśli za dużo mówisz, to po pierwsze zdradzasz swoje plany, blokujesz możliwość kreacji, a jeśli nie masz koło siebie kogoś, kto ci po prostu zwróci uwagę albo przytrzyma cię w tej twojej, powiedziałbym, gadatliwości, w tym przypadku to jest moja żona, no góra może zareagować. W tym przypadku zareagowała w sposób, powiedziałbym, bardzo nieoczekiwany. Jednak najważniejsze są wnioski, które wyciągamy z tego, co nam się przydarza. Gdyż nic nie dzieje się przypadkowo. Jeśli spojrzymy w przeszłość, to każda sytuacja, która była, kształtowała nas. Każde zdarzenie, które było, było potrzebne. Każde doświadczenie, które z którym się zetknęliśmy, kształtowało naszą osobowość. Ja zawsze powtarzam, że jeśli jesteście zadowoleni z tego, co robicie w danym momencie, sytuacji, w której jesteście, kiedy jesteście szczęśliwi, to znaczy, że wszystko jak najbardziej było potrzebne. I te złe, i te dobre chwile, bo one krok po kroku kształtowały nas takich, jaki dzisiaj jesteśmy. Człowiek jest bardzo dynamiczny, więc nie można porównywać nas z dnia dzisiejszego do nas sprzed kilku lat. Sami wiecie doskonale, że te ostatnie 3 lata bardzo zmieniły nas punkt widzenia, zweryfikowały wiele znajomości, pozwoliło nam zupełnie inaczej patrzeć na świat oraz na mechanizmy, które nimi rządzą. Także wszystko jest potrzebne. I w tym przypadku ja zauważyłem, że Żeby coś poszło w dobrym kierunku, to i też ta góra czuwa. Może gdzieś tam się powtarzam, w poprzednich odcinkach pojawiały się takie sytuacje, jednak ja ciągle uważam, że dążąc do jakiegoś celu, możemy iść krętymi drogami. Drogi czasami powodują, że to są 3 kroki do przodu, 2 kroki do tyłu, ale jednak cały czas jesteśmy gdzieś tam prostowani, są podpowiadacze, jest intuicja i myślę, że tak jak dla mnie jest to taka nauczka, żeby rzeczywiście trzymać język za zębami i ta dewiza, że milczenie jest złotem, jest jak najbardziej aktualna i ważna, to każdy z nas musi sobie troszeczkę popatrzeć na siebie, jaki jest, czy za dużo mówi, czy za dużo rozpowiada. Ja jestem taki trochę naiwny i podniecam się tym, że o kurczę, będzie super, będzie świetnie. Tu jednak trzeba zachować ostrożność, dlatego że życie i świat, w którym żyjemy, nie do końca nam sprzyja. Jesteśmy w okresie takiej, powiedziałbym, degeneracji rodzaju ludzkiego i bardzo dużo istot jest po to, żeby nas jakby dołować. To nie jest tak, że wszyscy życzą dobrze, dlatego że przynajmniej według mojego pojęcia nie jesteśmy otoczeni 100% pozytywnie myślących ludzi, człowieków. Jest wiele istot, energii, które chcą nam przeszkodzić w realizacji pewnych celów. To jest taka troszeczkę, nie wiem, czy walka dobra ze złem, a być może miejsce i czas, gdzie musimy wyczulić swoją uważność i bardzo ostrożnie stąpać po kruchym lodzie. Dlatego obserwowanie siebie, swoich nawyków i swoich zachowań, wyciąganie wniosków z sytuacji trudnych jest konieczne. Po prostu musimy się troszeczkę więcej skupić na uważności i na życiu i modyfikować swoje zachowania. I znowu wrócę do poprzednich moich rozważań, że ten czas i te sytuacje są po to, żebyśmy zdawali test człowieczeństwa. A testem człowieczeństwa jest tak samo przyglądanie się temu pakietowi, który dostaliśmy na starcie, czyli zespół naszych cech, które możemy zmodyfikować. Jeśli będziemy bierni, no to życie się będzie toczyło scenariuszem, który jest przeznaczony dla ogółu, dla całości, a widzimy, w jakim kierunku zmierza to społeczeństwo. Ale jeśli rzeczywiście popracujemy nad sobą, to możemy pójść zupełnie inną drogą i to, co jest przewidywane przez tych, powiedziałbym, władców marionetek, którzy mają ten swój szalony scenariusz, z pewnością się nie zrealizuje, bo my zrealizujemy swój mały, zupełnie inny, pozytywny scenariusz. I jeśli nas będzie więcej i będziemy podążali własną drogą, zmieniali, modyfikowali to, co jest dookoła nas, tego negatywnego, to możemy zupełnie zmienić ten obraz, który jest kształtowany przez te siły, które chcą wypaczyć historię ludzkości, a być może są one tylko po to, żebyśmy zostali zmuszeni do tego, żeby dokonać zmiany. I tak to jest, gdy się nie słucha żony. Do widzenia.